Sąd Boży na górze Karmel. Mnóstwo ludzi zebrało się na górze Karmel. Cały Izrael stał, oczekując ważnego wydarzenia. Również setki proroków Baala zebrały się tutaj, aby bronić swojego Boga. Właśnie na górę wszedł Eliasz, jedyny prorok żywego Boga. Wokół rozlegał się pomruk. To Eliasz? To ten, który sprowadził suszę na nasz kraj. Wtedy Eliasz zwrócił się do narodu słowami: Jak długo będziecie jeszcze kuleć na obie nogi? Jeśli Pan jest Bogiem, to idźcie za Nim, a jeśli Baal, podążajcie za nim. Naród milczał. Boży prorok zaproponował, żeby zbudować dwa ołtarze. Jeden dla Boga, a drugi dla Baala. I zrobili tak, jak zaproponował Eliasz. Kiedy wszystko było gotowe, Eliasz powiedział prorokom Baala, żeby prosili swojego Boga, by zesłał ogień na ich ołtarz. To samo potem będzie robił Eliasz. Który Bóg odpowie ogniem z nieba, ten będzie prawdziwym Bogiem, któremu należy oddawać cześć. Pierwsi przygotowali się do sprowadzenia ognia prorocy Baala. Od rana do południa wołali: Baalu, wysłuchaj nas, Baalu, wysłuchaj nas. Jednak nic się nie działo. Wtedy Eliasz, żartując, zaczął im podpowiadać, żeby krzyczeli głośniej. Niemądrzy prorocy krzyczeli głośno, zaczęli nawet nakłuwać mieczami swoje ciała, by zwrócić na siebie uwagę Bożka. Pod wieczór ich głosy były już tak zachrypnięte, że niektórzy w ogóle zamilkli. Milczał też Bóg Baal.
Wtedy Eliasz wezwał do siebie wszystkich Izraelitów. Wzięli dwanaście kamieni zgodnie z liczbą plemion izraelskich i zbudowali z nich ołtarz. Dookoła ołtarza wykopali głęboki rów, a na ołtarz położyli drwa oraz cielca. Potem nakazał Eliasz polać ołtarz wodą i zaraz przyniesiono dwanaście wiader wody. I przemówił prorok: Usłysz mnie, Panie, niech pozna ten naród, że Ty jesteś Bogiem i że zwrócisz ich serca ku Tobie. W jednej sekundzie spadł z nieba ogień, który spalił cielca, drwa, kamienie i wodę. Widząc to, ludzie padli na twarz i powiedzieli: Pan jest Bogiem. Wygrał prorok, który wszystko robił zgodnie ze słowami żywego Boga. Tego dnia zginęło czterystu pięćdziesięciu proroków Baala. Lud izraelski zobaczył moc Bożą i ogarnął go strach. Na podstawie pierwszej Księgi Królewskiej, rozdział osiemnasty, wersety od dwudziestego pierwszego do czterdziestego oraz druga Księga Mojżeszowa, rozdział trzydziesty drugi. Drogi słuchaczu, dziękuję Ci za wspólnie spędzony czas przy słuchaniu tej historii biblijnej ze Słowa Bożego. Jeśli chciałbyś, chciałabyś wzrastać w wierze i poznawać Pana Jezusa Chrystusa jako swojego Pana i Zbawiciela, proszę subskrybuj mój kanał, aby na bieżąco śledzić zamieszczane na nim treści. Drogi bracie i droga siostro, życzę Wam, abyście mogli wzrastać w wierze i błogosławię w imieniu Pana Jezusa Chrystusa. Amen.